Cześć, tu Windy w Polsce, teraz żyjemy się windami na Kcyńskiej 14, zapraszam. Mam bardzo złą wiadomość, Zremb poleciał na śmietnik.
Ciekawe, jak będzie wyglądać kabina.
No, też jestem ciekawy, ale wielka szkoda tego Zremba.
W tym roku.
Ło, patrzcie, jaka kabina piękna, jaka drewniana.
Taka sama co.
Ale tak czy siak wielka szkoda tego Zremba.
Nie wiedziałem, że wymienili Zremba. Ale mam archiwalne 16 roku nagranie.
Wielka szkoda tego Zremba. No, ale wielka szkoda Zremba. Oby w klatkach B i C były Zremby, bo ja oszaleję. Lift Service z tego roku, słuchajcie. Masakra, co się dzieje z tymi wymianami. Po prostu masakra. Się tak cieszyłem, że będzie Zremba tu Lift Service, no ale patrzcie, jaka kabina, no, ale mówię, wielka szkoda Zremba.
Ale tam to niedawno było tylko i wyłącznie Zręby. Mam nadzieję, że w klatce P też nie było wymian i w C.
Myślę, że nie było. Ale kabina naprawdę piękna. Nie powiem, ale wielka szkoda Zremba.
Więc no, nic to by trzeba zapalić.
No trzeba znicz zapalić, no spóźniliśmy się, w tym roku wymieniali.
O, ho, ho. W P i C w lutym tego roku jeździły Zręby.
No jeździły, oby teraz jeździły. Raz tam pójdziemy, to sprawdzimy.
O, tylko ciekawe, czy pensja otwarte tam przejdzie.
No ja jestem też ciekawy. A tutaj mamy klatkę 14B i słuchajcie, Zremba, jej, w końcu. I to zmodernizowany przez Otisa. Dziesiąte naciśnij. I co ciekawe, nie ma falownika.
Tylko wymieniony pan, a szkoda w klatce A Zremba, bo był oryginalny.
No był. Ale ważne, że tutaj jest Zremb. Teraz do klatki C się udamy i zobaczymy, czy tam będzie Zremb.
No, przejście to już na pewno będzie, bo byłem tam.
Oby był.
I oby był Zremb.
No. Na parter jedziemy.
Ale szkoda tego Zremba w klatce A, naprawdę wielka szkoda tego Zremba.
Ciekawe, że w tym roku nie wymienili Zremba w klatce C.
No, też jestem ciekawy.
O.
Oby nie wymienili, bo naprawdę. Oni przesadzają z tymi wymianami, naprawdę. Nie mają na co wydawać pieniędzy, to na wymiany zrębów.
To wymiany Zremba, a klatka też powinien przejść remont.
No właśnie. A tutaj mamy klatkę C i Zremba osiedlowego. Mam nadzieję, że to jest oryginał, bo ma oryginalny panel przywoływania, słuchajcie.
Kasety nie wymieniłem.
Oby nie była kaseta wymieniona. Jestem ciekaw, czy on ma położenie kabiny na żarówce, ale chyba nie ma.
No nie.
I chyba jedzie z parteru. Sobie poczekamy. O, już przyjechał. Uwaga, oryginał.
Ma kasetę od Otisa.
Jest zmodernizowany przez Otisa. Kasetę ma tylko wymienioną.
Nie.
O.
Ale tylko kaseta. Jest to sklep drugiej generacji.
I nie ma falownika, co jest bardzo dużym plusem.
No. Bardzo dobrze, że falownika nie dali
I zostawili tego Zremba w klatce B i C, ale szkoda w A.
i został. No. No wielka szkoda, bo już nie. O. Proszę nie palić papierosów w windzie.
A no, jest.
Wiem, stąd tam w Schindlerze był brzydki zapach od papierosa.
No, zjedziemy na dychę.
Na parterze jest kasa na szyba.
No, <laughs> dokładnie.
I nie ma numeru.
I nie ma.
Czasami miałem drzwi od parteru miały inny kolor.
O,
Ale tutaj było trochę jaśniejsze szary na parterze. Natomiast na pozostałych mają już takie same.
no tak.
I mają numery piętra. No.
Także dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. W tym filmie był nowy Lift Service z tego roku, 2021 i dwa zręby zmodernizowane przez Otisa.